Po 40 dniach Noe, otworzywszy okno arki, które przedtem uczynił, wypuścił kruka. Ale ten wylatywał i zaraz wracał, dopóki nie wyschła woda na ziemi. Potem wypuścił z arki gołębicę, aby się przekonać, czy wody ustąpiły z powierzchni ziemi. Gołębica, nie znalazłszy miejsca, gdzie by mogła usiąść, wróciła do arki, bo jeszcze była woda na całej powierzchni ziemi. Noe, wyciągnąwszy rękę, schwycił ją i zabrał do arki. Przeczekawszy zaś jeszcze 7 dni, znów wypuścił z arki gołębicę i ta wróciła do niego pod wieczór, niosąc w dziobie świeży listek z drzewa oliwnego. Poznał więc Noe, że woda na ziemi opadła i czekał jeszcze 7 dni, po czym wypuścił znów gołębicę, ale ona już nie powróciła do niego. W 601 roku, w miesiącu pierwszym, w pierwszym dniu miesiąca wody wyschły na ziemi i Noe, zdjąwszy dach arki, zobaczył, że powierzchnia ziemi jest już prawie sucha. Noe zbudował ołtarz dla Pana i wziąwszy ze wszystkich zwierząt czystych i z ptaków czystych, złożył je w ofierze całopalnej na tym ołtarzu. Gdy Pan poczuł miłą woń, rzekł do siebie: nie będę już więcej złorzeczył ziemi ze względu na ludzi, bo usposobienie człowieka jest złe już od młodości. Przeto już nigdy nie zgładzę wszystkiego, co żyje, jak to uczyniłem. Będę zatem istniały, jak długo trwać będzie ziemia. Siew i żniwo, mróz i upał, lato i zima, dzień i noc. Oto Słowo Boże.
Jezus i uczniowie przyszli do Betsaidy. Tam przyprowadzili mu niewidomego i prosili, żeby się go dotknął. On ujął niewidomego za rękę i wyprowadził go poza wieś. Zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał, czy coś widzisz? A gdy ten przejrzał, powiedział: widzę ludzi, bo gdy chodzą, dostrzegam ich niby drzewa. Potem znowu położył ręce na jego oczy i przejrzał on zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Jezus odesłał go do domu ze słowami: tylko do wsi nie wstępuj. Oto słowo Pańskie.
Patrząc na dzisiejsze czytania i o Noe, i też to czytanie z Ewangelii Świętego Marka, chciałbym, żebyśmy zobaczyli, jak Pan Bóg w naszym życiu działa etapowo. My byśmy bardzo chcieli, żeby działał i jest. A On działa często, że są w naszym życiu etapy. Do pewnych rzeczy dorastamy, dochodzimy, szukamy rozumienia wobec tego, co czyni Pan. W Ewangelii to jest krótsza droga, bo mało jest takich uzdrowień, gdzie najpierw jest trochę, trochę i potem dopiero jest w pełni. Ale tu mamy takie właśnie uzdrowienie. Czyli Pan Jezus bierze kogoś na bok, poza wieś, wyprowadza, potem kładzie ręce, dotyka. Okazuje się, że ktoś widzi, ale niewyraźnie, niby drzewa ludzi. Jest pewien proces, w który wchodzę i w tym procesie coś się dzieje, mogą iść za tym wątpliwości. Pan Bóg coś zrobił, ale trochę tylko zrobił, nie wiadomo dlaczego. A może iść za tym wiara, że skoro już zaczął Bóg coś robić, to będzie kontynuował. I tu jest taka nauka dla nas, jak Bóg coś zaczyna, jak widzimy, że tu jest działanie Boże, to spodziewaj się więcej. To budź wiarę w sobie. Skoro Bóg już zaczął, to będzie kontynuował. Skoro tu się pojawiło dotknięcie Pana Boga, oczekuj, że będzie kontynuowane. To jest dzisiejsza Ewangelia. Natomiast w Księdze Rodzaju, gdzie czytamy historię Noego, to jest tylko finał, to zobaczcie, że od początku do końca Noe przygląda się temu, czego doświadcza w sercu. My patrzymy na tego męża Bożego i tak sobie myślimy, że chłop ma pewność, co Bóg czyni cały czas. A on nie. On ma wątpliwości, on nie wie, gdzie jest. Może otworzyć drzwi od arki, czy nie może otworzyć? Nie wie. Już jest czas na to, czy jeszcze nie? Nam się wydaje, Noe, no to wszystko wie. Nie. I szuka pomysłu, jak rozpoznawać znaki Boże. Ten gołąb, którego wypuszcza i na niego czeka, zobaczcie, jaki pomysł. Jaki pomysł ma Noe, żeby rozpoznać, dokąd zaprowadził nas Pan w tym momencie. Czy to jest już moment, żeby otworzyć arkę? Ażby się chciało, już żeby się skończyło to bycie w tej klaustrofobii cały czas. Gdybyśmy tak byli zamknięci w wagonie jakimś, to co chwilę byśmy chcieli otworzyć drzwi. Już.
A Noe czeka. Jest tym, który wie, że Bóg ma taki sposób działania, że wzmacnia, że pokazuje znaki w czasie, a nasze zadanie jest je rozpoznawać. Więc wypuszcza gołębia, widzi, że jeszcze nie. No, dosyć jasne jest, że zaczął to robić, jak arka osiadła, jak już czuli, że nie płyną, że już wszystko jest w kierunku koniec. Czekaj. Ale już jest przecież koniec. Czekaj jeszcze. I podobnie jest z seminarium. W tej drodze rekolekcyjnej, którą przeżywamy, nie wszystko widzimy od razu. Dzieje się jakieś dobro i ono będzie w nas się rozwijało i dojrzewało. Dzisiaj będzie modlitwa o Ducha Świętego, będzie też, powiemy sobie o wspólnocie, ale to jest kolejny etap naszej drogi, gdzie Bóg nas zaprasza. I zobaczcie, że Noe, nawet jak już ta gałązka jest, jak już przynosi tę gałązkę zieloną ptak, to jeszcze nie otwiera drzwi. Jest niesamowite to wyczekiwanie z jego strony. On musi mieć coś takiego, że jest znak i z tym znakiem idzie do Boga. Bo wszystko mówi, skoro już jest młoda gałązka drzewa oliwnego, zielona, no to już nie ma być co zamkniętym w tym małym stateczku. Małym, bo ostatecznie on był mały. Ile można, jaki statek można zbudować własnymi rękoma. A jednak czekaj, bądź cierpliwy. Pan Bóg wszystko pokaże. On jest tym, który ma swój plan, a ty po prostu czekaj, ale nie biernie. Bierne czekanie nie jest cechą ludzi, którzy idą za Jezusem. Bierne to oznacza bez wpatrywania się w Boga, bez wpatrywania się w znaki. To jest nasze zadanie, żeby to robić. Ale Noe jest człowiekiem, który od początku idzie za inspiracją Bożą. Ten pomysł, żeby budować arkę, ile ten człowiek się nacierpiał w życiu. Od rodziny, od bliskich, od sąsiadów, tych wszystkich, którzy się z niego śmiali, śmiali i jeszcze raz śmiali. Gdy zaczął budować, gdy się powiększała, gdy te deski zbierał. Niektórzy pomagali, niektórzy wyśmiewali. I to jest jego życie. Pełnienie woli Bożej z tym się wiąże, że przychodzi czas, że ktoś się z tego śmieje. Ktoś to bagatelizuje, podważa, obśmiewa, przeinacza. Pokazują Noego jako wariata. Statek w takim miejscu, gdzie nie ma wody.
Wydaje się, że to wariat. Tymczasem takie ogołocenie Bóg nam daje. W drodze z Duchem Świętym ogołocenie gdzieś jest w to wszystko wpisane, w etapy drogi z Panem Bogiem. I nie może być takiego momentu, że czegoś jesteśmy pewni, że powiemy, ja już na 100% coś wiem. Cały czas niech będzie w naszym sercu, Bóg daje taki znak. Na modlitwie mam to. Ludzie mówią mi to. Towarzysz duchowy, spowiednik mówi to. I biorę to wszystko razem i rozpoznaję znaki. Rozpoznaję, co to wszystko znaczy, jak to rozumieć. Zielona gałązka, świeżutka, właśnie co wyrosła w pyszczku gołębia, dla Noego oznacza: nie otwieraj jeszcze drzwi. Dla mnie to jest tajemnica słuchania Boga. Ten sposób, żeby podchodzić i przy oczywistościach jakichś, żeby dalej czekać. To jest to, jak są otwarte drzwi więzienia, w którym jest święty Paweł i Sylas. Bóg, który interweniuje, bo oni tam są w tym więzieniu, otwiera drzwi więzienia, wszyscy uciekają, a Paweł i Sylas zostają w więzieniu. To jest niepojęte czytanie znaków. Tak nieoczywiste, ale dzięki temu, że zostali, nawrócił się strażnik i cała jego rodzina. Taka różnica. Jest jeszcze większe dobro. Zachęcam do tego, żebyśmy tak się uczyli Boga. Uczyli się przez rzeczy się wydają oczywiste, jest droga Boża, w której mamy jeszcze się z tym wszystkim zatrzymać, a On nas poprowadzi dalej. Pan Bóg położył ręce, Jezus położył ręce na chorego, ten odzyskał wzrok i widzi jakby drzewa. No, tego może by wynikało, że tak musi widzieć, że więcej nie wyzdrowieje. Ale nie. Jezus jest tym, który dokańcza, ale nie od razu. Wszystko w swoim czasie. Najpierw jedno, potem drugie. Zachęcam do tego, żeby w duchu tej Ewangelii, żebyśmy mieli takie serce wyczekujące, serce, które po prostu, jak powiedziałem, znaki, tak, ale co mówi Bóg? Ze wszystkim, nawet z czymś oczywistym, iść do Pana i przed Nim stawać z każdą taką rzeczą. Amen.